Witajcie na moim kanale SoulMedica. Na początku chciałam Wam bardzo, bardzo podziękować, że tutaj zaglądacie. Chciałam podziękować przede wszystkim moim subskrybentom, że zaufaliście tutaj mi, że zaglądacie regularnie, że piszecie do mnie różne komentarze, dzielicie się ze mną swoimi przemyśleniami i odnośnie moich filmików, i też odnośnie Waszych spraw. Wszystko jest dla mnie bardzo ważne, co Wy do mnie piszecie, więc za to Wam bardzo dziękuję. Ale również chcę podziękować tym osobom, które tutaj tylko sporadycznie zaglądają od czasu do czasu. Dziękuję Wam, że dajecie mi troszkę swojego czasu, który jest bardzo cenny, a jednak właśnie czuję się obdarowana, jeśli chociaż raz na jakiś czas tu zajrzycie. Kochani, dzisiaj się obudziłam, zajrzałam za okno i muszę Wam powiedzieć, że w Warszawie jest dzisiaj przepięknie, bo jest, świeci słońce. Jest taka, takie bardzo czyste powietrze, co wcale nie jest częstym zjawiskiem w Warszawie. Mamy początek grudnia i to wszystko tak jakoś do mnie przemówiło, że my jesteśmy w adwencie, że my się przygotowujemy do świąt. Robimy prezenty, powoli zaczynamy sprzątać nasze domy. No i słuchajcie, i tak do mnie to właśnie przemówiło, że przecież najważniejsze porządki powinny być dokonane w nas, w naszej psychice, w naszej duszy. Wtedy my będziemy naprawdę najlepszym prezentem dla naszych bliskich i dla siebie samych. I te porządki trzeba od czegoś zacząć, prawda? Musi być jakiś moment startowy. I myślę, że tym momentem startowym musi być decyzja, decyzja woli. Koniec z kłamstwem. Przestaję kłamać i przestaję żyć w atmosferze kłamstwa. Odcinam się też relacji, które są oparte na kłamstwie. To jest decyzja. To jest decyzja, która zaowocuje, kochani, pięknym życiem. Dlatego, że człowiek, który wyzbywa się kłamstwa, zaczyna żyć naprawdę. Kłamstwo jest terrorem, kłamstwo jest zniewoleniem, kłamstwo jest przymusem. My często kłamiemy dlatego, bo jesteśmy do tego przyzwyczajeni, albo dlatego, bo wyrastaliśmy w takiej atmosferze, na przykład w naszym domu rodzinnym. To nie musiały być jakieś wielkie oszustwa, ale to mogły, mogły być drobne kłamstewka na przykład, które myśmy widzieli codziennie, codziennie, codziennie. I po prostu żeśmy jak gdyby przesiąkli tym do tego stopnia, że naśladujemy tego typu właśnie zachowania.
Kochani, my najczęściej kłamiemy w obronie siebie, w, y, po to, żeby jakoś podnieść naszą wartość. My nie musimy tego robić, nie musimy ciągle myśleć o tym, żeby tutaj podwyższać swoją wartość, żeby się chronić, żeby się zabezpieczać. Możemy być wolni. Y, możemy być wolni, jeśli właśnie zdecydujemy, że już więcej nie kłamiemy. Ym, człowiek, który kłamie, on się posługuje bardzo złą intencją. Ta intencja została sformułowana już w starożytności przez starożytnego filozofa, teologa świętego Augustyna z Hippony, który powiedział, że intencją kłamcy jest świadome wprowadzenie drugiej osoby w błąd. Więc zobaczcie, jak ta intencja niszczy inne osoby, jak ta intencja niszczy też nas samych, bo nas też zakłamuje. Kiedy do mnie trafiają osoby na terapię, osoby, w których życiu jest dużo kłamstwa, to często te osoby już tak są zakłamane, że nie potrafią odróżnić prawdy od kłamstwa. Zaczynają wierzyć we własne kłamstwa, prawda? Więc to, to już jest ten poziom, z którego jest bardzo trudno zejść, ale jest to możliwe. Jest to możliwe. Tutaj na terapii też dokonujemy wysiłku, żeby właśnie zejść z tego zniewolenia i to się udaje oczywiście, jeżeli jest wola ku temu. Jeżeli będziecie mieli do czynienia z kłamcami patologicznymi, jeżeli ktoś taki jest też w waszym otoczeniu, to nie zdziwcie się, jeżeli będąc przy takim człowieku będziecie czuli awersję, będziecie wręcz czuli obrzydzenie. Mnie niejednokrotnie też w życiu zdarzyło się poczuć samej na w swoim ciele coś takiego. Pamiętam, jak kiedyś brałam udział w pewnym spotkaniu towarzyskim, gdzie starsza kobieta chełpiła się w tym towarzystwie tym, że kłamie perfekcyjnie, że, osiąg- że już posiadła tą sztukę, w cudzysłowie sztukę kłamstwa do tego stopnia, że nikt nie jest w stanie zorientować się, że ona kłamie. I ja wtedy pamiętam, pierwszy raz tego doświadczyłam właśnie, że poczułam taką fizyczną awersję, fizyczne obrzydzenie do, do kłamstwa. Nie do kłamcy jako człowieka, dobrze mnie tutaj zrozumcie. Chodzi mi o to, że kłamstwo samo w sobie jest po prostu czymś odrażającym, co wywoł-, wywołu-, wywołało wtedy we mnie mdłości po prostu.
Tak, więc y, trzeba to od siebie odrzucić. Mm, kłamstwo rzadko daje jakieś korzyści materialne, chociaż oczywiście również. Najczęściej, tak jak mówiłam, jest próbą y, podwyższenia swojej wartości, obrony samego siebie. Również te małe, takie pozorne, pozornie nic nieznaczące kłamstewka są fatalne, bo one powodują, że my cały czas poruszamy się w takim nurcie kłamstwa. Jeżeli jesteś na obiedzie u teściowej i jesz zupę, która ci kompletnie nie smakuje, i niepytany nawet, niepytana mówisz, ach, pyszna zupa, hmm, musisz mi mamo dać przepis, no to po prostu wchodzisz już w taką perfidię i w takie kłamstwo, które po prostu ciebie degraduje jako człowieka. Czasem ty sobie możesz z tego nie zdawać sprawy, może ci się wydawać, że to są w ogóle jakieś duperele, z przeproszeniem, jakieś zupełnie nieważne rzeczy. Nie, to jest ważne, bo jeżeli ty kłamiesz w drobiazgach, to ty również kłamiesz w sytuacjach ważnych, dużych, w bardzo poważnych sprawach. Nie, nie, jest, nie jesteś prawdziwy czy prawdziwa. Słuchajcie, więc nie, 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 nie opowiadajmy bajeczek, tak? Jeżeli ktoś na przykład dzwoni do nas i mówi, wiesz co, jestem blisko ciebie, przyjeżdżam akurat samochodem, wpadnę do ciebie za moment. No a my nie mamy ochoty na tą wizytę. To nie mówmy wtedy, że na przykład, nie wiem, powiedzmy, mamy w tej chwili, jest ktoś u nas, mamy gościa, albo za chwilę musimy wyjść, albo nie ma nas w domu, bo wybraliśmy się na spacer. Nie, nie wciskajmy takich bajeczek, tylko powiedzmy wprost, przepraszam cię, ale nie mam dzisiaj nastroju na rozmowę. Nie ma w tym nic złego, każdy czasem nie ma nastroju na rozmowę. Jeśli to jest prawdziwy nasz przyjaciel, zrozumie to. Jeśli tego nie zrozumie, trudno, to jest jego problem. Mówmy szczerze, mówmy prawdziwie. Jeżeli już skłamiemy na przykład bliskiej osobie, no bo zdarzają się też takie sytuacje, że my jesteśmy w dobrym związku, w dobrej relacji, kochamy się z naszym mężem czy z żoną. Wszystko jest niby okej, ale czasem, kurczę, coś nas podkusi i skłamiemy. I skłamiemy, i źle się z tym czujemy i myślimy, Boże, dlaczego ja to zrobiłem, czy zrobiłam? Dlaczego ja skłamałam? Przecież nie muszę wcale kłamać. Yy, czujemy to jako ciężar. Co możemy wtedy zrobić? Jedną, jedno, jedyną rzecz. Pójść i się przyznać. Tak, pójść i się przyznać. I ja wiem, że teraz część z Was może myśleć, co ona gada. Przecież jak ja pójdę i wyznam to, co zrobiłem, czy zrobiłam, przyznam się do kłamstwa, to mój mąż, moja żona już mi nigdy nie zaufa. Nie, to jest bzdura, to jest pokusa w takim myśleniu.
Jeżeli ty najbliższej osobie przyznasz się, że skłamałeś, to ta osoba nie tylko ci wybaczy, jeżeli cię kocha, ale również będzie cię szanowała za to, że potrafisz się przyznać do błędu, do, do tego, że zrobiłeś coś złego. Źli ludzie nigdy się nie przyznają do błędu, nigdy nie przeproszą, nigdy nie przyjdą do innej osoby i nie wyznają prawdy. Będą po prostu kłamać, kłamać i kłamstwo będzie goniło kłamstwem. Więc jeśli tobie zdarzy się skłamać komuś bliskiemu, to idź i jak najszybciej po prostu wyznaj prawdę. Zobaczysz, jaką poczujesz ulgę, zobaczysz, jaką poczujesz lekkość i zobaczysz też, jak bardzo to dobrze jednak wpłynie na wasz związek. Tak? Bo my jesteśmy tylko ludźmi. Każdemu z nas zdarzy się właśnie jakoś upaść i każdemu z nas zdarza się zrobić coś złego. Najważniejsze jest w tym, jest to, żeby wtedy jak najszybciej się podnieść i naprawić swój błąd i postanowić, że więcej tego nie będę robić, tak? Kłamstwo jest czymś takim, co się karmi właśnie ciemnością, co się karmi tajemnicą, co nie chce być wyjawione. Jeżeli ty przyznasz się, że skłamałeś, kłamstwo wychodzi na światło dzienne i jak wampir, którego oglądamy często na różnych hollywoodzkich produkcjach filmowych, jak wampir rozpada się w świetle dnia po prostu w pył. Nie ma go. Pamiętajcie, wszystkie mroczne, ciemne mechanizmy, które występują w naszej osobowości, z którymi się męczymy często przez całe życie, walczymy z nimi, one giną w świetle dnia, one giną wtedy, kiedy my bierzemy się za nie i odsłaniamy to po prostu, tak? Burzymy to w ten sposób, przez odsłonięcie. Kochani, ja dzisiaj nie powiem oczywiście wszystkiego na temat kłamstwa, bo to jest temat rzeka. Dzisiaj tylko tak sygnalizuję temat. Jeżeli będziecie mieli jakieś dodatkowe do mnie pytania, to proszę bardzo, piszcie, piszcie w komentarzach. Subskrybujcie kanał ci, którzy jeszcze tego nie zrobili. I jeśli uważacie, że ten filmik się może jakiemuś waszemu znajomemu przyda, to linkuj, podlinkujcie go, bardzo proszę, udostępnijcie go. Natomiast y, ja jestem otwarta, tak jak mówię, na wasze różne prośby, komentarze, y, w których właśnie prosicie o rozwinięcie jakichś problemów, y, więc na pewno, na pewno po kolei muszę wszystko realizować, ale wszystkie wasze prośby zapisuję, zapisuję sobie w głowie, ale też w moim notesie, bo Głowa może czasami spłatać figla, jak wiemy. Nasza pamięć jest czasami bardzo ulotna. Notuję i do wszystkiego wrócimy. Z każdym tematem weźmiemy się za bary i omówimy wszystko, o czym będziecie chcieli porozmawiać. Kochani, trzymajcie się. Jeszcze Wam wesołych świąt nie życzę, bo to jeszcze się spotkamy przed świętami. Życzę Wam teraz super takiego postępu w robieniu porządków ze sobą. Nie tylko z mieszkaniem, nie tylko z prezentami, ale przyjrzyjcie się swojej psychice i zacznijcie z niej wywalać wszystkie brudy, wszystkie śmieci, wszystkie złe rzeczy, które po prostu Was tylko zamykają w jakiejś klatce, zniewoleniu i nie pozwalają Wam żyć pełnią życia, nie pozwalają Wam kochać, nie pozwalają Wam cieszyć się. Jestem pewna, że Wam się uda, jeśli tylko powiecie chcę. Serdecznie Was pozdrawiam. Do zobaczenia. Pa, pa.